Jezu Chrystowa Sutinti, w imię Chrystusa przychodzą. Jezu Christowa Sutinti, i Ewangelię nam głoszą. Jezu Christowa Sutinti, w imię Chrystusa przychodzą. Jezu Christowa Sutinti, i Ewangelię nam głoszą. Peruwiańscy misjonarze niosą pomoc wraz z modlitwą, dają przykład żywej wiary, którą od wieków głoszą, ofiarują dobre serca, wypełnione miłosierdziem, żyją to na wzór Jezusa, siejąc w ludzkich duszach szczęście. Jezu Christowa Sutinti, w imię Chrystusa przychodzą. Jezu Christowa Sutinti, i Ewangelię nam głoszą. Jezu Christowa Sutinti, w imię Chrystusa przychodzą. Jezu Christowa Sutinti, i Ewangelię nam głoszą. I Ewangelię nam głoszą. I Ewangelię nam głoszą.
Z misyjną kolędą do Was przychodzimy. Radosną nowinę wszystkim przynosimy.
Oto się Bóg Ojciec zlitował nad światem, zesłał Syna swego, by stał się nam bratem.
Bratem wszystkich ludzi na calutkiej ziemi. My mamy to szczęście, że o tym już wiemy. Lecz wciąż jest na tym świecie ludzi wiele, którzy nie wiedzą, że Jezus jest ich przyjacielem.
Jezu Christopa Sutimpim niech serca porusza, byśmy poszli za głosem Jezusa Chrystusa.
Potrzeba też pomocy, by nakarmić głodnych, aby leczyć chorych, przygarnąć bezdomnych.
Dzieci głuchonieme chcą też zawód zdobyć, aby móc pracować, na życie zarobić. W Afryce konieczne studnie głębinowe, bo picie wody z rzeki jest bardzo niezdrowe.
Wszystkie ważne sprawy w moje ręce złóżcie i na łaski mego Syna serca swe otwórzcie. Wspomagajcie się jak bracia i w każdej potrzebie. Módlcie się do Boga Ojca, który mieszka w niebie.
Za przyjęcie i ofiarę pięknie dziękujemy. By wam Jezus błogosławił, modlić się będziemy. Tą Pamiątką małą od nas dziś przypominamy, że każdy ochrzczony także jest posłany.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, rycerze zaklękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko zwiastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, z tobą pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, rycerze zaklękają, cuda, cuda ogłaszają.
Drodzy diecezjanie, bardzo się cieszę, że mogę być razem z wami, szczególnie teraz w czasie świąt Bożego Narodzenia. Pochylamy się nad stołem wigilijnym. Ten stół symbolizuje obecność. Zauważamy, że żyjemy w czasach, kiedy brak tej obecności, stół rodzinny, domowy staje się często wychłodzony, pusty, bez osób, które spotykają się, rozmawiają, wspólnie spożywają posiłek, dzielą się swoimi smutkami, radościami. Dlatego, kiedy przeżywamy Wigilię, kiedy doświadczamy świąt Bożego Narodzenia, możemy w Jezusie Chrystusie, który łączy nas wszystkich, jednoczy, budować wspólnotę obecności. Tę wspólnotę obecności przeżywamy, kiedy przychodzimy do stołu eucharystycznego, gdzie Chrystus daje nam całkowicie siebie w Eucharystii. Tę wspólnotę przeżywamy także, gdy pochylamy się nad żłóbkiem. To szczególny stół obecności Boga, który stał się człowiekiem i promieniuje na nas swoją miłością. Pochylamy się też nad stołem, którym jest drugi człowiek, zwłaszcza chory, cierpiący, potrzebujący naszej pomocy. Nie chcemy, aby pozostawał samotny. Przede wszystkim jednak życzę Wam, kochani diecezjanie, abyście we wszystkie dni nadchodzącego roku częściej byli ze sobą. Niech stół rodzinny nas łączy, jednoczy.
Abyśmy częściej ze sobą spacerowali, częściej się ze sobą wspólnie modlili, częściej odwiedzali przyjaciół, członków rodzin, chorych, cierpiących, abyśmy częściej razem wychodzili gdzieś na spacery, w góry, abyśmy razem podejmowali różnego rodzaju działania. Niech nowonarodzony Chrystus prowadzi nas tą drogą w roku objawień fatimskich, stuletniej już stulecia rocznicy tego wydarzenia i w roku poświęconym świętemu Albertowi, który promieniuje miłosierdziem na każdego człowieka.